Dzień dobry. Dzisiaj w studiu portalu Radomsko24 w temacie moim Państwa gościem jest Wojciech Ślusarczyk, wiceprezes Polskiego Stronnictwa Ludowego w powiecie radomszczańskim. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Ostatnio, gdy rozmawialiśmy, to znaczy telefonicznie, gdy próbowałem Pana zaprosić do rozmowy, stwierdził Pan, że jeszcze, aby dać troszeczkę czasu, ponieważ ma zebrać się zarząd powiatu PSL-u. No bo wybory dużymi krokami zbliżają się, 2 miesiące do wyborów, czyli chyba już coś drgnęło w PSL-u, czy nadal jest, no niestety, czy się Pan ze mną zgodzi, czy nie, ale określę taki marazm.
Nie, nie, jeżeli chodzi o nasz powiat, to drgnęło zdecydowanie. Z tym, że w tej chwili główna praca trwa w gminach, gdzie szukamy kandydatów zarówno na wójtów, rozmawiamy z tymi kandydatami na wójtów, którzy już się określili tam, gdzie nie mamy swoich kandydatów, bo też są takie gminy. Z tym, że w chwili obecnej oczywiście kandydaci na radnych jest to podstawowa rzecz. Dotyczy to zarówno gmin, jak i powiatu.
Słyszałem, że część też wójtów, którzy kończą swoją kadencję, a nie chcą startować już w wyborach na wójtów czy burmistrzów, upatrują teraz swoją pracę w samorządzie powiatowym. Czy nie? Z waszej ugrupowania też tak jest, czy nie?
To znaczy ja nie chciałbym operować jeszcze nazwiskami, bo nie mam upoważnienia od tych osób, jeszcze kampania oficjalnie się nie zaczęła, ale owszem, u nas będzie przynajmniej jedna taka osoba. Wydaje mi się, że generalnie będzie
To ja może to nazwisko powiem, imię Jerzy Kotlecki?
nie.
Nie, czyli Pudło. Nic więcej na ten temat się nie dowiem.
No nie chciałbym w chwili obecnej mówić na ten temat.
Dobrze, ale są też chyba jakieś powroty. To może jeszcze jedno nazwisko wymienię. Jerzy Kaczmarek. Były rozmowy, są.
Nie, są rozmowy.
Zatwierdzam, potwierdzam.
Wolałbym, żeby Jerzy sam to potwierdził. Ja mogę tylko powiedzieć, że spośród tych osób, które będą kandydowały z naszych list i które jakby wstępnie wyraziły zgodę, mamy zarówno byłego starostę, jak i byłego burmistrza, jak i dwóch byłych wójtów. Także towarzystwo dosyć doświadczone, jeżeli chodzi o kwestie samorządowe. No i oczywiście wśród kandydatów do powiatu, ja mówię cały czas o kandydatach do powiatu, pojawią się nowe twarze.
Także ja, tak jak mogę ocenić, według moich doświadczeń z poprzednich lat, wydaje mi się, że będziemy mieli dosyć solidną ekipę i dosyć solidny skład, który powinien nam dać lepszy wynik niż ten, który był poprzednio, bo tylko mieliśmy dwie osoby z listy PSL-u.
No właśnie. I teraz pytanie, PSL wystawi też swojego kandydata na prezydenta Radomska?
Nie jestem w stanie w tej chwili odpowiedzieć. Cały czas trwają rozmowy, trwają, że tak powiem, poszukiwania.
A co, nie macie kandydata?
Jest za to na chwilę obecną nie mamy kandydata.
Jak to należy interpretować?
Będziemy rozważali w związku z tym, że mówię, to się może jeszcze skończyć z tym, że kogoś znajdziemy. Za to jest odpowiedzialna organizacja miejska, no tak jak każdy szuka u siebie, zarówno za kandydata na prezydenta, jak i na radnych powiatowych, jak i na radnych miejskich.
Mhm, tak, tak. Mhm.
W sytuacji, jeżeli nie dorobimy się własnego kandydata, będziemy dosyć szeroko prowadzić rozmowy. Nie przeczę, że jakieś tam wstępne rozmowy z udziałem prezesa Koćwina już miały miejsce, także na chwilę obecną nie mamy.
Dobrze, w takim razie... Mhm. Dobrze, w takim razie nie macie i gdy nie będzie, wtedy kto może się spodziewać z innych ugrupowań i partii, że poprzecie jego kandydat? Czy to będzie Koalicja Obywatelska?
Nie jestem w stanie w tej chwili odpowiedzieć na to pytanie. To nie będzie moja jednoosobowa decyzja. Zadecyduje o tym najprawdopodobniej prezydium, a być może nawet zarząd. Przedstawione zostaną pewne propozycje.
Mhm, tak. Mhm.
Na chwilę obecną wiem, że prezes Koćwin, zdaje się, miał już dwie propozycje rozmów.
No i teraz zapytam z drugiej strony, bo przez cały czas, no jakby nie było, muszę przyznać, te pana odpowiedzi są bardzo zagadkowe, no bo wiadomo, kampania jeszcze nie ruszyła samorządowa, chociaż tak naprawdę no to już Prawo i Sprawiedliwość rozpoczęła bardzo ostrą kampanię samorządową w terenie przy pomocy posłów i przede wszystkim posłów, którzy odwiedzili chyba Lublin już i Kielce. Bo teraz zapytam inaczej. Ta kampania będzie bardzo dziwna, ta kampania będzie bardzo krótka.
To znaczy, ja powiem szczerze, że ja takiej kampanii jeszcze nie przeżyłem. Z reguły bywało tak, że na mniej więcej rok przed wyborami my robiliśmy już przymiarki do kandydatów.
Mhm. No dobrze, ale z czego to wynika, panie Wojciechu?
Powiem szczerze, że z krótkiej odległości, z krótkiego odstępu pomiędzy wyborami parlamentarnymi a samorządowymi, bo tutaj po prostu jest kwestia jakby tej obstrukcji, którą w tej chwili stosuje PiS.
Wyborami.
To również wpływa paradoksalnie na kampanię samorządową. Nasi posłowie no nie mają, czy ministrowie nie mają w tej chwili dla nas specjalnie czasu, żeby się z nami spotkać, żeby przekazywać pewne rzeczy, robić pewne uzgodnienia, z tego względu, że są nieprawdopodobnie zajęci.
Mhm.
No raz, że zaczynają, prawda, po 8 latach czyichś rządów przeglądy swoich resortów. Dwa, że no rzeczywiście sytuacja jest bardzo dynamiczna.
No po prostu naprawiać to, co zostało zepsute, no nazwijmy to po imieniu.
Ja mogę powiedzieć jedną rzecz, która dotyczyć będzie całego kraju, a więc również tutaj naszego regionu, zarówno w kampanii do sejmików wojewódzkich, jak i do powiatów, jak i do gmin. Idziemy wszyscy pod szyldem Trzecia Droga. To jest przesądzone i nie ma co do tego najmniejszych wątpliwości.
Bo wie pan, nad czym się jeszcze zastanawiam, że teraz jak słyszę tą pana odpowiedź, że ta kampania jest bardzo dziwna, bardzo krótka, że w momencie, gdy faktycznie znów nie zdobędziecie tych mandatów i okaże się, że w pewnym sensie Polskie Stronnictwo Ludowe tutaj na naszym, w powiecie radomszczańskim, no niestety nie osiągnie swojego celu, będzie to porażką, to nie będzie wytłumaczenia, że przez tą dziwną kampanię, przez krótki okres pracy tych wszystkich, którzy chcieli, którzy startowali, którzy nie mogli w jakiś sposób się zaprezentować?
Tak. Panie redaktorze, to dotyczy wszystkich, to jest żadne wytłumaczenie. Albo zapracujemy na dobry wynik i rzeczywiście weźmiemy się do roboty, albo może być bardzo różnie.
No dobrze, ale teraz z kontekstu pana wypowiedzi, stąd słyszę, że aby miał pan w pewnym sensie taką małą pretensję do pozostałych swoich kolegów z PSL-u, że czy nie ma kogoś takiego, kto powiedział, ruszamy ostro, bo czasu jest mało.
Nie, no to powiedzieliśmy to sobie wszyscy i tak jak mówię, ta kampania w gminach no trwa już, no, masa spotkań jest.
Mhm.
My spotykamy się jako zarząd, a przede wszystkim jako prezydium zarządu powiatowego, czyli ścisłe szefostwo plus wszyscy prezesi, bardzo regularnie.
Ale widzę pan, że pan nie chce odsłonić przyłbicy, powiedzieć nazwiska. Dobrze, do Rady Powiatu będą startować takie a takie nazwiska, czy
Bo jeszcze proszono mnie, żeby tego nie ujawniać. Ja myślę, że w stosunkowo krótkim czasie my będziemy musieli ujawnić tych liderów naszych list, no bo przecież o to chodzi, żeby...
trudno inaczej, ktoś wyborów nie wygra.
No ja mogę powiedzieć, że ja kandyduję za siebie w Przedborzu do Rady Powiatu. W tej chwili pewnym problemem, zresztą to nie jest pierwsza kampania, w której jest to problemem, są parytety, bo wiadomo, że to musi być 35% drugiej płci, że tak powiem, prawda?
Mhm. No właśnie.
Więc tutaj musimy, ja na szczęście w Przedborzu mam taką sytuację, że udało mi się znaleźć koleżankę, która będzie kandydowała. Też będzie to swoisty powrót i też nie zdradzę nazwiska.
I też pan nie ujawni nazwiska. Ha, no i skąd ja to wiem?
Będzie to znana osoba.
Mhm.
I teraz jeszcze jedno moje pytanie. Przeczytam panu taką krótką wypowiedź. Demokracja, prawo. To wszystko jest od początku tej władzy łamane. Łamane bezpośrednio, bezczelnie. Wolą Tuska jest, by jego wola była prawem. Wola Tuska jest prawem. Byli już tacy, których wola była prawem. Wola Führera była prawem, stwierdził lider Prawa i Sprawiedliwości, nawiązując do Adolfa Hitlera. To się mieści pani w głowie?
Nie, nie mieści mi się to absolutnie w głowie, szczególnie, panie redaktorze, w takich ustach człowieka, który w mojej ocenie od nawet nie 8, tylko dużo wcześniej wielokrotnie łamał zasady demokracji, który doprowadzał do tego, że łamana była konstytucja i w tej chwili w ustach tego pana takie oskarżenia.
Wypowiedź lidera największej partii opozycyjnej
Ja już abstrahuję od kwestii cały czas jakby niemieckości Donalda Tuska, co zostało wielokrotnie wyjaśnione. Ten pan z uporem maniaka.
czwartej Rzeszy Unii Europejskiej.
Z uporem maniaka.
Robienia...
Tak, agent niemiecki. Ja uważam, że bardzo się stało dobrze, że w tej chwili udało się tym siłom demokratycznym zdobyć władzę z tego względu, że w mojej ocenie jeszcze kilka miesięcy, rok, może półtora i my mielibyśmy bardzo poważne problemy z byciem członkiem Unii Europejskiej, a na pewno z kwestią pełnego członkostwa, czyli prawa głosu. Wydaje mi się, że odebrano by nam to prawo głosu.
No i no wiem, tu wypowiedzi na temat Unii Europejskiej w jednym dniu są takie, w drugim dniu to właśnie Jarosław Kaczyński oświadcza, że będą skarżyć się do Unii Europejskiej, będą prosić o pomoc Unię Europejską przeciwko tym, jak bardzo łamane jest prawo w Polsce. Także to jest dla mnie jakaś aberracja, to jest coś, co jest...
Panie redaktorze, w porządku. Ja uważam, że każdy ma prawo bronić swoich interesów, przede wszystkim swoich jakichś wizji i przekonań. Ale proszę też zauważyć, że jeszcze niedawno PiS używał narracji, że Platforma i opozycja totalna to skarżą na Polskę do Unii Europejskiej.
No teraz jest odwrotnie.
No ile teraz minęło i jest to samo, tylko z drugiej strony.
No właśnie, czyli dość trudna ta rzeczywistość, trudno ją wytłumaczyć. Może my już się do niej przyzwyczailiśmy w ten sposób, że możemy to w pewnym stopniu zrozumieć i zrozumieć odpowiednio, ale jest młode pokolenie, które jest w pewnym stopniu, nie wiem, czy jest zagubione, czy dało świadectwo w najbliższych, w tych minionych wyborach parlamentarnych, że wie, o co chodzi w tej brudnej grze politycznej.
Wydaje mi się, że my nie miejmy pretensji do młodego środowiska, do młodych ludzi.
Ja nie mówię o pretensji, tylko mówię o tym, czy one nie są w pewnym stopniu zagubieni.
W pewnym stopniu na pewno są zagubieni. Oni mają różne te przekazy, bo przecież to były jakby dwa bieguny totalne. Nie? Zresztą cały czas są, tylko że no, w tej chwili ten jeden z biegunów jest odrobinkę <laughs> osłabiony.
Więc nie tylko młodzi ludzie, ale i dorośli ludzie, przepraszam za wyrażenie, ale głupieli w tym natłoku informacji całkowicie sprzecznych. Wydaje mi się, że młodzież mniej ogląda telewizję, ona bardziej bazuje na mediach internetowych, na komputerach i oni jakąś tą swoją wiedzę potrafią wypośrodkować. Oczywiście jest część młodzieży, która na pewnym etapie bardzo popierała Konfederację, bo Konfederacja miała praktycznie dwukrotnie większy wynik w sondażach niż to, co rzeczywiście miało miejsce. I to byli głównie młodzi ludzie. Ja powiem szczerze, troszeczkę się wtedy obawiałem, bo jednak ten przekaz Konfederacji, kwestie związane z historią, z pojęciem patriotyzmu, wolnością, to nie były jakby moje klimaty i moja bajka.
Z wolnością, bo to było tak.
No ale mam nadzieję, że młodzież jest na tyle rozsądna, że potrafi wyciągać wnioski.
Początek mamy lutego, czyli co? Rozumiem, że za kilka dni oficjalne nazwiska pokażą się.
Ja myślę, że tak, bo jeżeli chodzi o kandydatów na radnych wszelkich szczebli, to my mamy czas do 4 marca.
Nie będzie ta... Właśnie, czyli powiem tak, że następna rozmowa, gdy zaproszę pana, już nie będzie tak bardzo tajemnicza, jeżeli chodzi o kandydatów i nazwiska, jak dzisiejsza.
Z góry dziękuję za zaproszenie. Z całą pewnością będę już wtedy musiał mówić konkretami.
Dziękuję bardzo za przybycie, za rozmowę. Wojciech Ślusarczyk, wiceprezes Polskiego Stronnictwa Ludowego w powiecie radomszczańskim, dzisiaj skorzystał z zaproszenia do portalu Radomsko24, a ja Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam zawsze w poniedziałek, środę i piątek. Dziękując za uwagę, życzę wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.
Również dziękuję bardzo.